Cześć, jestem Kuba, ci pokażę wam największe zmiany pozycji w FIFA 22 z niektórych wycieków i tak dalej. Tutaj macie oczywiście pokazane wszystkie osoby, które ostatnio zostawiły łapkę w górę pod tym filmem, a jeżeli ty chcesz pojawić się w kolejnym odcinku na tym kanale, to zostaw łapkę w górę oraz napisz w komentarzu dałem lajka. Tutaj macie oczywiście 5 ostatnich subskrybentów na moim kanale, a jeżeli w takim przypadku też chcesz pojawić się w kolejnym odcinku, to zostaw suba, a teraz już nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. A jeszcze przed filmem chciałem wam powiedzieć, że nawiązałem współpracę z Eneba.com. Eneba.com to nowy rynek gier, który ma ponad 10 tysięcy produktów cyfrowych z coraz większym zainteresowaniem, rozszerzeniem swojej biblioteki, aby być punktem wyjścia dla wszystkich Twoich potrzeb związanymi z grami. Eneba.com ma najgorętszą ofertę na rynku, a gry dostaniecie w naprawdę niskich cenach. Zakupicie tam m.in. najnowszą FIFA 22 w bardzo niskiej cenie, a także na start FIFA możecie zakupić karty PSN. Ale przed zakupem nie zapomnijcie użyć kodu KUBA3, który daje wam zniżkę aż o 3%, więc wy możecie kupić grę w bardzo fajnej cenie i zarazem pomóc w moim rozwoju. Dziękuję. A pierwszym zawodnikiem w tym odcinku jest Federico Chiesa, który w FIFA 22 ma mieć zmienioną pozycję ze środkowego napastnika na prawego skrzydłowego. No wiemy, czy w klubie, czy także na Euro właśnie piłkarz gra na tej pozycji. No wiemy, że Włoch generalnie na Euro grał bardzo dobrze. Jest teraz piłkarzem, są pokładane naprawdę bardzo duże nadzieje. I generalnie tutaj też uważam, że piłkarz ten dostanie dużego upgrade'a, bo jednak nie oszukujmy się, że Euro i sezon miał bardzo udany, więc także uważam, że taki upgrade właśnie dla Włocha jest zasłużony. A co o takiej zmianie pozycji sądzicie wy? Oczywiście napiszcie w komentarzu. A następnym zawodnikiem w tym odcinku jest Kylian Mbappé, który ma mieć zmienioną pozycję z napastnika na lewego skrzydłowego. No wiemy, że w zeszłym sezonie właśnie Francuz grał częściej właśnie na tej pozycji, teraz jeszcze dochodzi Leo Messi i właśnie dużo się mówi o tym, że Mbappé właśnie będzie cały czas grał jako lewy skrzydłowy i nawet chyba w ostatnich meczach, a w sobie tych pierwszych nowego sezonu w Ligi Francuskiej piłkarz właśnie grał na takiej pozycji. No co, jeżeli chodzi o grywalność tego zawodnika, to jak już mówiłem wam wiele razy, to nic by chyba jej nie zmieniło, jeżeli chodzi o tą kartę. A też tak naprawdę dużo osób właśnie Mbappé używało jako LS albo właśnie jako lewego środkowego pomocnika ofensywnego, więc zmiana się wydaje tak nie wyjdzie ani na plus, ani na minus i będzie tak samo, aczkolwiek jakaś znaczna, jeżeli chodzi o samą pozycję, zmiana dla FIFA będzie. Następnym zawodnikiem jest Heung-min Son, którego może pozycja zmienić się z lewego skrzydłowego na napastnika. No tutaj oczywiście jak najbardziej wszystko na plus. Pamiętamy z FIFA chyba 17 legendarnego Sonaldo, piłkarz ten był bardzo grywalny i także dużo osób właśnie tym piłkarzem gra ze zmienioną pozycją jako napastnik, gdyż ma do tego po prostu idealne wręcz warunki fizyczne, a także statystyki na karcie. No i też wiemy o tym, że piłkarz ten częściej gra właśnie na tej pozycji w zeszłym sezonie i to będzie albo karta jako środkowy napastnik, albo po prostu napastnik, więc to jeszcze zobaczymy. Ale jeżeli wszystkie wycieki i tak dalej się tutaj sprawdzą, to piłkarz będzie miał kartę na takiej pozycji, a co o niej sądzicie wy? Oczywiście Piszcie w komentarzu. Następnym zawodnikiem w tym odcinku jest Neymar Jr., którego pozycja z lewego skrzydłowego ma się zmienić na SPO i według mnie jest to zmiana jak najbardziej na plus, gdyż po prostu nie oszukujmy się, no Neymarem i tak większość graczy właśnie gra jako SPO, bo na tą pozycję jest to chyba najlepsza karta w całej grze. No i jeżeli chodzi o taką zmianę, to wyjdzie ona na plus do gry, bo nie będzie trzeba już po prostu od pierwszej minuty zmieniać jego pozycji, tylko będzie można już w swoim początkowym składzie mieć tego zawodnika na tej pozycji. Zobaczymy, jak ogólnie będzie w FIFA 22 z ligą francuską, bo wydaje się ona bardzo grywalna a poza tym samo Paris Saint-Germain ma praktycznie zawodnika na każdą pozycję, który jest jak najbardziej grywalny. No i Neymara w FIFA 22 prawdopodobnie zobaczymy na pozycji środkowego pomocnika ofensywnego. I ostatnim już zawodnikiem w tym odcinku jest Leo Messi, który wraz ze zmianą swojego klubu prawdopodobnie dostanie także zmianę swojej pozycji. Wiemy, że piłkarz ten w Barcelonie w zeszłym sezonie grał najczęściej jako środkowy napastnik i prawdopodobnie na tej pozycji po prostu Argentyńczyk wróci w FIFA 22. Wróci, ponieważ już w wcześniejszych FIFAch m.in. 14, 15 czy także 13 piłkarz był na tej pozycji. No i nie ma co się oszukiwać, że na tej pozycji piłkarz ten jest jak najbardziej grywalny, także jeżeli ktoś gra Messi w Ultimate Team, to właśnie zazwyczaj gra tym piłkarzem na tej pozycji, oczywiście zmieniając to wraz z formacją. No co, ja uważam, że taka zmiana jest jak najbardziej na plus, bo no Messi jest tylko na tej pozycji grywalny, już na prawe skrzydło brakuje mu trochę staminy oraz tempa. No i taka zmiana także według mnie jest, jak to powiedziałem już raz milion razy w tym odcinku, na plus. A co o zmianie klubu oraz zmianie tej pozycji zawodnika sądzicie wy? Piszcie oczywiście w komentarzu. Więc ja wam dziękuję za oglądanie, mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał, jeśli tak, nie zapomnijcie dać łapki w górę pod tym filmem. Jak to mówiłem, każda osoba, która zostawi łapkę w górę pod tym filmem, napisze w komentarzu dałem lajka, pojawi się w kolejnym odcinku. A teraz już nie przedłużam, dziękuję wam za oglądanie, do usłyszenia, cześć.